Która wczoraj wygrała jednogłośnie z naszą Julią Chutoriańskają. Rapaić, pięściarka zawodowa z bilansem 0-3. Bez większych sukcesów na ringach amatorskich. Natomiast dzisiaj co najmniej drugie miejsce podczas Międzynarodowych Mistrzostw Śląska.
And for the blue corner, we want to welcome Baison Manikon from Thailand.
I narożnik niebieski. Tajlandia, Baison Manikon. Na igrzyskach w zeszłym roku 1/8 finału. Nieco obierze świadka, gdyż oprócz Polski startowała choćby na terenach Węgier, Bułgarii, Holandii czy Serbii. Złota medalistka Mistrzostw Azji Juniorów sprzed 3 lat, która oprócz boksu uprawia, a przynajmniej uprawiała boks tajski. A Manikon pokonała wczoraj Darię Paradę. 4 walki do końca. Zobaczymy jeszcze dwie Polki, dwie Kazaszki i po jednej przedstawicielce Serbii, Tajlandii, Szwecji i Litwy.
Drodzy Państwo, kim są te zawodniczki? Rapaić Aleksandra, trzecie miejsce na Mistrzostwach Europy 22, U22, a także, Szanowni Państwo, tutaj mamy zawodniczkę, o której powiemy nieco więcej, Baison Manikon, później. Ring 3, round 1.
Podwójne lewej, prawe Rapaić. Szachowanie prostymi. W tym przypadku Manikon boksuje z pozycji Mańkuta. Prawy i lewy, lewy na lewy w tym przypadku Rapaić, Manikon. Trafiła prawym po podwójnym lewym Rapaić.
Lewy, sierpowy Rapaić, Manikon nie pozostaje dłużna. Spokojniejszy etap walki. Ale już teraz kolejne ciosy. Oj, bardzo dobry lewy z tylnej nogi Baison Manikon. Dobrze wyczuła moment na tą kontrę. Trafia lewym Rapaić. Znowu z nogi wykrocznej, cofając się, trafia lewym Manikon. Koniec pierwszej rundy. Dla mnie runda Tajki była celniejsza. Dobry timing, zwłaszcza cofając się. Kart punktowych niestety na razie nie widzimy.
Seconds out.
I runda druga. Walka numer 9, 70 kg. Aleksandra Rapaic, Serbia, narożnik czerwony, Baison Manikon, Tajlandia, narożnik niebieski. Dobre wymiany i dobra prawa ręka Tajki. W tych wymianach wydaje mi się precyzyjniejsza nieco reprezentantka Tajlandii. Teraz lewe na dół i od razu na górę. Panie szykują się prostym i co chwila zrywy okraszone wymianami ciosów. Teraz znowu dobry lewy Manikon. Naprawdę podoba mi się sytuacja, gdy Manikon musi zrobić krok tył, ale odpowiada w tych momentach zazwyczaj ciosami sierpowymi, one dochodzą do celu. Lewy, odchylenie, lewy w wykonaniu Tajki. Po raz kolejny. Ciekawa zawodniczka. Boksuje z Rapaic lepiej niż w półfinale z Darią Paradą. Takie przynajmniej odnoszę wrażenie. Dobry lewy sierpowy Manikon. Serbka jest w grze, to nie podlega wątpliwości. Natomiast wydaje się, że Tajka jest precyzyjniejsza.
สวน ยกนี่พยายามจะไปตามมันจะตาตาตาตาที่ดึงย่ำ พุ่งอย่างเดียววันนี้ย่างพุ่งพุ่ง
หัวอย่า หัวอย่างเดียวอย่าตัดอย่าให้ตัด
ย่างพุ่งพุ่งที่ปัญหาเรื่องนี้มาย่ำย่ำบอกเลยล่างบนล่างบนย่ำย่ำเลยเนาะวันนี้พุ่งไปอย่างเดียว
นี่ ไม่เสียนะ ติดเชือกพลิกออก ต่อยอย่าให้มันได้ใจนะ เอออย่าให้มีเหตุ
พุ่งไป มันเสีย
A my rozpoczęliśmy rundę numer 3. Prawy sierpowy na dół. Tajki. Nie wiem, czy to było po ciosie. Trafiana Serbka. Musi uważać, bo Manikon trafia coraz czystszymi ciosami. Po raz kolejny lewa ręka. Tajki na głowę Rapaić. Trafiła Rapaić. Po raz kolejny lewa ręka Manikon. Nie może znaleźć recepty na mańkutkę Rapaić. Bo po raz kolejny ta lewa ręka robi naprawdę po raz kolejny, jeszcze raz, coraz większe spustoszenie na głowie Rapaić. Jeszcze jeden lewy sierpowy. Bardzo dobry popis boksu w wykonaniu Tajki w trzeciej rundzie. Te lewe spadają raz za razem. Trafiła Rapaić. Ale to naprawdę kawał dobrego pojedynku. Kolejny lewy. Nie mogę się nadziwić, ile tych lewych przyjęła na głowę Rapaić, nie znajdując na to żadnej recepty. Lepiej czuje dystans Tajka.
Kolejny raz. Brawo, Baison Manikon. Bo nie starczyłoby mi palców u obu dłoni, by policzyć, ile razy trafiła lewą ręką rywalka. Oczywiście Rapaić również trafia, co widać na twarzy Tajki, ale zdziwię się, jeśli Serbowie przyznają, przepraszam, sędziowie przyznają zwycięstwo Serbce. I jeszcze jeden lewy. Koniec walki. Dla mnie zwycięstwo Baison Manikon z Tajlandii. Oddajmy głos ring announcerowi. Mamy karty punktowe. Tak, tak jest. 5-0 dla Tajki. Jeszcze tak, pierwszą rundę większa trójka z piątki sędziów dała Rapaić. Potem One Women Show. Głos dla ring announcera.
Ladies and gentlemen, winner of this bout by unanimous decision is boxer from blue corner, Baison Manikon, Thailand.
Zasłużenie, zdecydowanie zasłużenie. Tutaj Manikon non-stop karciła oponentkę ciosami z lewej ręki, zwłaszcza ciosami z kontry, gdy
Referee of next bout is Mr. Thomas from